Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony OKTAVIANOx Official. Zrobimy sobie kolejny odcineczek z serwera Zombie Escape. Tak więc zaczynamy, widzicie, ile mamy ludzi na tym serwerze dzisiaj. Oj.
Bo wiesz, bo może być, nie wysiły i będzie lipa, a tak będę wiesz, chłopie, wiesz.
Dzisiaj mamy bardzo dużo ludzików, sobie pięknie pogramy, będzie fajnie.
Wiesz czemu? Bieg.
No nie no, ej no, 0 ETP. Ej no kolego, 0 TP. Będę musiał znowu sobie wejść po drabinie.
Dość agresji.
Aha, tu jest drabina, okej. Kurde. Zaraz mnie pewnie zarażą, bo niestety, kurczę, cwaniaczki mnie, no, sobie zrobili tak, że... Albo nie, czekajcie, czekajcie, przecież tędy też można tam dojść. Aha, okej.
Niech wejdzie tam parę osób wtedy.
Jeżeli... No, bo są dwa przejścia faktycznie, okej. O kurde.
No co ty boomerem, nie?
Dobra, tędy przejdziemy. W sumie na tej mapie gram pierwszy raz, no ale spokojnie ogarnie się mapkę. Znaczy ogarnie, już w sumie ogarnąłem. Mniej więcej. Go tam niech łapią. Pyk. Mamy 26 graczy. Bardzo przyjazny serwer. Tam na górze macie, jak ten serwer nazywa.
Zamawiać popyt, bo dupa do.
Tak więc polecam od razu.
Może zamawiać powoli.
Kurczę, ale tu trzeba biegać na tej mapce.
No, zamawiaj, zamawiaj.
Oh no.
Ojej.
Dobra. Czekajcie chwilkę sobie wezmę. Zjem. Dobra.
Zdążył chyba normalnie.
Biegniemy dalej. No mapka widzę długa jest. Bardzo fajna. Tylko trochę kurczę za długa, bo przy krótszej to by szybciej się zakończyło. Ojoj. Ale tam jest ludzi. Jest spoko. Patrzcie, ile ludzików. Normalnie jest spoko, a zombie jest... Aha, Nemezis jest pewnie. Dobra, wskakujemy do helikopterka i uciekamy. Dostaniemy 3 AP za wygraną rundę, no bo wątpię, żeby on zdążył tutaj dobiec. Tak więc jest spoko.
Ten ty maniaka czy co?
Tam czasem będę sobie jakby co jadł, nie, to tam czasem nic nie będę mówił przez tam parę sekund. Tak więc się nie gniewajcie na mnie. Odlatuje to czy nie? Odlatuje. Ogólnie wam powiem jeszcze jedną rzecz, jeżeli chodzi o ten serwer. Ogólnie polecam wam jeszcze, jeżeli tutaj gracie, na pewno któryś z was, także polecam wam sobie kupić tutaj VIP-a albo S-VIP-a, bo naprawdę jest tanio i ogólnie, znaczy nie, że naciągam czy coś, nie, oczywiście, tylko po prostu no, opłaca się tutaj i tak kurde, naprawdę dużo możliwości daje i tak dalej. Bo ja widzicie, ja na przykład jestem tutaj na czysto bez niczego i na przykład tutaj widzicie armor koło HP, po lewej stronie na dole jest. No to tutaj w tym przypadku akurat jak zombie mnie draśnie raz, no to kurczę, już mnie nie ma, nie? A taki... Czekaj, zaraz mogę wam zobaczyć w ogóle. SV. A tutaj macie sobie, możecie zobaczyć. Władca jadu, coś tam, czemu przyjaciel, grzechnie rakiet, tam takie zombie też ma rezerwację slota, tam różne pierdoły. SV VIP to są takie różne. Dobra, mamy wygraną rundę. Może mi się uda podnieść od kogoś tego akacza za 30 AP. Bodajże. O, chyba coś... Nie, jednak nie, dobra. To lecimy. Kurczę. No, hop. Co oni na tych czatach tam piszą? O kurczę. Ej, myślę, że nie zrobią 0 TP. No. Kurczę, czemu te 0 TP robicie, no? Dobra, chuj. Lecimy dalej z tym koksem. W sumie ten też można dojść nawet szybko. W sumie to bez różnicy, czy tędy, czy tędy. Tędy też jest spoko. A jaki mamy tryb? O, multi. Bodajże. Multi-infekcja. Nie zdążyłem sprawdzić. Tutaj porzucamy te granatki, bo w sumie i tak mi się nie przydadzą. Więc... Bo kurczę. Oj, nieciekawie. Nieciekawie wam powiem. Zombie szybko biegnie, no nie. Ach. No tak. Kurwa. Dobra, w sumie nieważne. O! Kurde. Co to było?
W sumie nieważne, bo kurczę, oni tam mają te właśnie VIP-y, SVP i tym podobne, tak więc na 100% jeden z nich musiał mnie dorwać właśnie.
Bo nie ma zielonej bramę.
I widzicie, to jest właśnie, jeżeli chodzi o różne serwery, dobre właśnie, żeby sobie lepiej, kurczę, no, żeby się łatwiej grało, no po prostu łatwiej grało, bo na czysto to wiadomo, ale ja powiem tak, że w sumie, kurczę, tu są VIP, tu, czekaj, tu jest VIP i SVIP bodajże, tak, dobrze mówię. Powiem wam, że opłaca się bardziej, jeżeli chodzi o ten serwer, to bardziej SVIP-a sobie dograć, ponieważ sobie, no, VIP ma więcej możliwości niż VIP zwykły, nie? No wiadomo. Ech, dobra, lecimy. Oj, oni chyba już uciekli. Tak? Kurwa. Chyba nic z tego. No idźcie, idźcie. Kurde, jak to skacze. Patrz, jak to skacze, na szczupaka, no ten grubas, patrzcie to, patrzcie tego grubasa. Niech skoczy. O Boże, zanim to skoczy, to kurde. Normalnie jakby, kurczę, na szczupaka leciał, nie? No on nie skoczy, kurde. Zamraża. Właśnie. <laughs> Kurwa, zabawnie wygląda. Kurde. A to co to się czołga po ziemi? Kurwa, czołgające się za... O, jeszcze się zapadło, no. Tutaj od 1000 AP można sobie dograć tego. Można sobie dograć... Jak się nazywa? Zarażającą bombę, czyli no wiecie, rzuca się bombkę zombiakiem w ludzi, no i kurczę, wszyscy się zarażają, ale to trzeba tak trafić, żeby jak największą ilość osób zarazić. Wiadomo, że na jedną osobę to kurwa się nie opłaca, bo to szkoda, 1000 AP uzbierać to trochę dużo. Tutaj, czy zależy, jak się ma VIPa też, pewnie to też szybciej to leci jak, co 2-3 razy. 2-3 razy mniej więcej, zaraz można przeczytać w sumie. Przy okazji, tak VIP, KSD, dodatkowy skok, szybszy bieg, procent, czekajcie. No, no to nie wiem, może tego nie jestem w stanie. Ale jak się dowiadywałem, to jak leci szybciej, znaczy, sorry, <laughs> X, czyli max AP, więcej za fraga. Zombie is coming, spoczko.
O kurwa. Tu chyba mamy Nemesis. No nie, nie rozwalcie tego proszę, tylko nie rozwalcie. Tego nawet nie można, tylko tamto. Mamy Nemezisa, tak więc tutaj szansa na przeżycia jest w sumie o wiele mniejsza, bo on ma w sumie taką osóbkę na hita i on też szybko biega, rzuca takimi kulami, które też HP zabierają. Tak więc trzeba szybko uciekać. Oj. Trzeba szybko w sumie uciekać. O, chociaż tak daleko jest.
Poczekaj z tym.
Kurde, to sobie wymarnuję, to się nie przyda. Też. Czekajcie, może spróbuję tam do tego... O, nie spróbuję, dobra. Kurde, sorry, że tak wam chrupię, ale sobie chrupki jem. Właśnie sobie specjalnie kupiłem i chrupki, i sok, i kurde kole, i co jeszcze tam jakieś chrupki mam. Nie wiem, co tam jeszcze kupowałem dzisiaj. Chyba jeszcze lody są. Trochę jeszcze lepiej wam powiem, żeby się przy piwie fajnie grało. Ale w sumie trzeba, kurczę, nie nadużywać alkoholu, nie polecam nikomu. Nie, nie polecam. Można sobie wypić, ale nie żeby nadużywać. No chyba że jest jeden wyjątek. Jeden wyjątek to jakaś gruba impreza ze znajomymi, z rodziną, kurczę, z kimkolwiek.
Ja nie rozumiem tego gościa tam się.
Oj, oj, oj. Emil, Emil, żyjesz? Dobra, spoko. Jak chcecie, to możecie kogoś pozdrowić, albo coś napisać, nie wiem. Coś tam chcecie, bo jakby co to nagrywam, nie? Nie wiem, czy mnie usłyszeli, czy nie, bo mówią, że mi mikro harczy podobno. Tak więc chyba nie usłyszeli. Znaczy Emil mnie słyszał akurat.
Siema, siema. Jo.
Możecie pozdrowić.
Taki głos w ogóle w tej
Ale na jakim kanale to będzie, podaj nazwę.
No, co się zbugowało?
To jednak... Oj, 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 oj. Dobra. Tyle wystarczy. Lecimy sobie. Lecimy sobie helikopterkiem. No Nemesis jest daleko, zaraz w sumie... O! Właśnie. W sumie mamy kolejną mapkę i to zobaczymy, co będzie. Czy jaką mapkę dostaniemy. No nie patrzyłem, kurde, jaką mapkę będziemy mieli. No chyba parkura będziemy mieli, ale zaraz zobaczymy.
Ja sobie wybiorę, czekajcie. Ła, czekajcie. Mapkę mamy. Łoić. Mapkę mamy. Momencik, chwila, chwilę, trochę ucieknę. Tak, nagrywam, tam się ktoś pytał. Tam się ktoś pytał, nagrywam, tak.
Co to nagrywa?
Dobra. Zaraz sobie obczaję jaką mapę. O kurde, tutaj nie może go zniszczyć, za to dostałem kurwa bana, zniszczyłem to, od razu zobaczycie. Wow! Ale was kosiłem! Kurde. Dobra. Dedy. Chyba oni nie... <laughs> Co przeczasnęli, kurwa. Czekajcie. Uwaga na tego węża. Uwaga, wąż! Właśnie. Jego braci sta, kurczę. Dazu, kojarzysz. Aha, właśnie, miałem sprawdzić, jaką mapkę mamy. Żeby było szybciej, to sobie tak kliknę. A nie, podkwabi, dobra. Kurde, ej, czy to jest zombie? Ej, no gdzie tak szybko? Gdzie tak szybko? Uju. Nie ma, kurczę. Ludzie. Ja uciekam. Wiecie co? Wiecie co ja sobie zrobię? Czekajcie. No, no.
Jestem już, mam słuchawki,
Jezu, już myślałem, że nie wejdę. Ja sobie tutaj tryb lasera ustawimy, żeby sobie, kurczę, tam miał problem z wejściem.
Idę się zabić.
Kurczę, myślałem, że parkura zagramy jednak. Aj, aj, bez jaj. Zagramy sobie to.
Prawą rurą, prawą, nie lewą.
Tutaj trzeba <laughs> uważać, tu jest nasza trochę kratka. No jakim cudem, człowieku? Aha, dobra.
Jebać ciastka.
Dobra. Wiem, o co chodzi. Duch. Widzicie? Duch. Duch mnie dorwał.
Tam mnie wypił?
Jebać
Kurde. <laughs> Jest spoko. Albo i nie jest. Kurde. Trzeba to rozwalić.
Nie, ja mogę zwykłą bedę wypić, a nie tego.
Ty, nie trzeba. Fajnie. Oj.
Okej.
No i co? Ten statek strasznie wolno płynie, a tu patrzcie to, patrzcie to.
Statek jest zjebany zbędny.
Czekajcie.
Świętym jest zbędnego spamu.
No gdzie jest ten bóg, że można
Należałem ten jakiś czas, to miałem niemiłosierny spam.
było tak sobie do wody skoczyć? O! Dawaj go. O kurde, no właśnie, no o to mi chodziło, patrzcie. Pyk! Można to zbugować jakoś, że sobie tam polecieć na przykład albo coś. Chuj tam uciekli.
Zombies win. 10, 9, 8, 7, 6,
Ale wiecie co? Wkurzę się, jak będę musiał być w tej chwili zombiakiem. Bo tak może być akurat teraz, patrzcie. O, nie, dobra, uciekamy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Ale no nie, Nemek chyba będzie.
Też Nemezisa?
Całkiem przyjemnie się gra, tyle osóbek. Godzinę mamy 22 sobie wyobraźcie i tyle osóbek gra. Bardzo fajnie.
Nie to nie.
Ej, banik! Banik, kurde, za to <laughs> można banika dostać. Kurwa, widzieliście to? Jak ich przyczasło. Dobra, lecimy dalej.
Nie wiem, czy to Elisa, czy ten Moro zniszczył tej.
<laughs> Oj. <laughs> Nie no, to zdecydowanie zabawne. Ja zawsze czekałem, jak właśnie jakaś osoba przyjdzie i... Znaczy tam, ale nikt nie słyszał, nie? Jak jakaś osoba sobie przyjdzie i kurwa, i sobie właśnie ja sobie rozwalę to i później, kurczę, dostaję pierdolonego bana. Ale to nie, to tak, takie są zasady właśnie, takie są zasady na tym serwerze, że <laughs> to śmiesznie wygląda, dobra, się będę śmiał już. O, widzę, ktoś w węża wszedł. Gratuluję. Widzicie, a teraz, o! Widzisz? <laughs> Widzicie, teraz mógłbym to rozwalić, a nie wiem, czy tam ktoś biegnie i bym dostał bana. Chuj, go tam chodzi tu. Pewnie nikt nie idzie. <laughs> Jakby co, to nie ja, to spokojnie, nikt się nie dowie. Nikt się nie dowie. Mamy Nemka chyba, nie wiem, czy go zmienił tam, czy nie. Ale tak dla pewności to sobie ustawimy granatki.
O Boże, to jeszcze... Boże, czy ty to widzisz? Znajdujemy się właśnie na innej mapie i właśnie od tej mapy zaczniemy swoją kolejną przygodę z CSM Escape, ale pomijając to, tam byliśmy sobie właśnie przy bramie, a nagle... Kurde, nie rozpierdalajcie tego. To jest wkurzające. Ja sobie też chcę do auta wbić. Dobra, nie ma czekania. Nara. Yo, wy sobie pobiegniecie? Ja <laughs> No, chociaż tak na szybciej od nas. Ale ciul, pomijając to. Ile osób mamy? Mamy 6 plus 8 plus 5, 13. No, jest spoko luz. Jak na tą godzinę to jest dużo osób. Uuu! Co to ma być? Kurwa, szybko. Ja pierdolę, nie? Czekajcie, sobie szybko wezmę armora. No. Kurde mać. Ale fuks. Czekaj. Czekaj, Uwaga, idą, idą! Kurwa się uwziął na mnie. No, idioto! Kurwa, nic nie widzę. O, zombie parkour będzie, ale fajnie, w końcu. Jakiś dzieciak gada. Mikro plus 16, kurwa. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj. Kurde, no. Ty farcie. Dobra. O nie, koniec, znowu mapa nowa. <clears throat> Oj. Dobra, będziemy mieli ZE parkour w fawie. Spoko mapa. Naprawdę. <clears throat> Dobra. Sobie weźmiemy sobie to. Dobra. Spoko mapa jak najbardziej. Bardzo mi się podoba. O, nie jestem zombie, no to lecimy z tym koksem. Kurwa, rozpierdolę trzeba w chuj.
Teraz tutaj. A, dobra. Ja sobie ustawię od razu. Najlepszy zombie escape. Ech, kurczę. <laughs> Ale se ktoś spadł tam. Chuj tam, nie ma. Nie ma admina to. A cii, cii. Nikt nie wie. Dobra. Żeśmy zrobili 0 TP. Ej, czy ja jestem ostatnim człowiekiem? Czy ja jestem ostatnim człowiekiem? Boże, czy ty to widzisz? Ha!
Ej, okna.
Czy ja jestem... Kurde, ja jestem sam. Muszę sobie jakoś poradzić.
Jan, halo.
A jak najszybciej uciekamy. Uciekamy, uciekamy. Teraz ci, co nie żyją, to mnie oglądają pewnie. Bo ja jestem jedynym człowiekiem. Tak więc uciekamy jak najszybciej. Czekajcie, jak tam teraz trzeba było iść? Trzeba było chyba przewalić. No tak. Dobra. Dobra, biegniemy, biegniemy. Kurde, ej, a wam powiem wam, że presja jest, jak tak was goni 5 zombie nagle i trzeba spierdalać jak najdalej. Czekajcie, zrobimy tak, że kupimy sobie pipę bomb. O. Niech się kurwa. Nie, tego się nie da rozwalić. Dobra, może mi się uda im uciec. Jeszcze ich nie ma.
Dotarliśmy na miejsce, odlatujemy za 20 sekund. Przyślijcie jakieś wsparcie.
Dobra.
Bez odbioru.
Idziemy spoglądać. 20 sekund. Kurde. Chyba mi się nie uda. Granat odrzucający, świecący. Wezmę sobie świecącego. Mogę kupić jeszcze? Ła! Nie ma!
Jest! Wygrałem! Full auto jest ostatnim humanem. No. Dobra, udało się wygrać rundę. 3 AP dla nas wszystkich. Aha, czemu się nie odzywam? Kurde, człowieku, ja gadam przez mikro, nie? Tylko że nie w grze, tylko tak normalnie, rozumiesz?
Nie mogę?
Zombie is coming. No, ta runda była spoko, wam powiem. Oj, przepraszam bardzo. Sobie wybierzmy. Dobra, to już jest składnie. O. Motion sensor jest lepszy. Kurwa, nie będą chyba takimi chujami. <laughs> Kurwa. Po rurach łazić, kurwa mać. Zajebiste. Oj, hop. Lecimy dalej. Ale kurde, jakby nie to, to bym przegrał, nie? Naprawdę, na serio. Mnie Emilek zabił. Od razu, kurde, SVP to. Byłoby po mnie, w chuj. Ale na szczęście mi się udało, fajnie to wyszło, fajna akcja. Oj, spadło się tam komuś, kurde. Kto tam spadł? Chcesz kupić za paki SVP? Co? Kup. Kup VIP, SRIP, kup amupa. Aha, dobra. Okej, to jest taki sklepik jakby. <laughs> Taką belkę przewalić, kurde. Hardcore.